Czuwaj, z tej strony harctv. Witamy na 19. Festiwalu Piosenki Harcersko-Turystycznej HiT 2023.
Komendanci przygotują jednostki do meldowania. Spocznij!
Czuwaj druhu oboźny, druhna Julia Cienki melduje Hufiec Rzeszów na apelu. Stan 26.
Spocznij.
Czuwaj druhu oboźny, przewodniczka Agata Jakubowska melduje Hufiec Leżajsk na apelu. Stan 70, w tym 10 na służbie.
Czuwaj.
Czuwaj druhu oboźny, druhna Aleksandra Starowiejska melduje Hufiec Lubaczów na apelu, stan 2 wszyscy obecni.
Czuwaj druhu oboźny. Podharcmistrz Remigiusz Łuc melduje Hufiec Ziemi Przemyskiej na apelu inauguracyjnym. Stan zgodny sprawdzony.
Czuwaj druhu oboźny. Przewodnik Ewelina Krawiec melduje Hufiec Mielec na apelu. Stan 39 plus 6 nieobecnych usprawiedliwionych.
Czuwaj. Tropicielka Aleksandra Siudak melduje Hufiec Nisko w imieniu Szarych Szeregów na apelu. Stan 6 stan.
Czuwaj druhu oboźny, druhna Gabriela Zygduła melduje harcerską grupę Mistrzów Harcerskich Brzesk na apelu. Stan 13 obecnych, 6 nieobecnych usprawiedliwionych.
Czuwaj druhu oboźny. Pionierka Emilia Bydnik melduje Hufiec Tarnobrzeg na apelu rozpoczynającym. Stan 12 stan.
Baczność!
Czuwaj druhu oboźny. Podharcmistrz Krzysztof Sowa melduje Hufiec Jarosław na festiwalu HiT. Stan prawie pełny, trzech osób nieobecnych, usprawiedliwionych.
Słuchacz. Komendancie.
Czuwaj.
Mateusz Ciągło melduje festiwal na apelu inauguracyjnym. Stan 306, 15 nieobecnych usprawiedliwionych. Czuwaj.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Czuwaj!
Słuchajcie, mówcie numery, bo my później listę robimy z tych numerów.
4.
No to 4.
Julia Kałabut.
No dobra, za chwilę.
1.
One day later.
W miejscu musi nadejść taki czas, chociaż jeszcze pod namiotem i w mundurach już przygoda obozowa żegna nas.
Dla siebie jest, jak brat dla brata, dla siostry brat. Zakochaj się, zakochaj więc, bo nigdy za wiele nam.
Pogubił wsparcie i na niebie byłem ja jeden, plotąc pieśni warkoczem kołek. I schodziłem na ziemię za kwestą przez skrzydlącą się.
Zostaje tyle, że ile razy słowo pióro.
Nie zapomnij, bo popełnisz błąd, że ty ducha we mnie masz. O tak, ty ducha we mnie masz.
Jak anioły do chmur, tak mnie ciągnie do gór, jak anioły do chmur.
Tam, gdzie nowa Szkocja.
Szkocja!
Rzekł, rzekł, gdzie wstaje nowy dzień.
Góra za górą, woda swe oblicze leci, a dokładnie nam. Za nami nie ludzie, wszystkie zalicze.
Wspomnienia tamtych dzielnych harcerzy.
Zobaczymy, pokochamy całym sercem nowy świat. Kołysze nas morze.
A smutną zatraciła moc. Rafafara, rafafara, strasznej pędzi tak para.
Rapapara, rapapara, tak mi kręci ta kuchara.
Skończyło się, o, to będzie lato.
A ja mam swoją gitarę, spodnie wytarte i buty stare. Wiatry niosą mnie na skrzydłach.
Której kocha się życie i móc w niej stać. Na wieczność w zachwycie pełnym słońcu dumnie na własnych nogach.
Bo jesteśmy razem, żyjmy każdą chwilą. Niech nam się przyjaźnie nie przeminą, zawsze razem aż do...
To nic, to nic, to nic. To siły tak nic, przecież dziś będę iść.
Się zioła maj, stokrotka rosła wolna, a nad nią szumiał gaj. Stokrotka rosła wolna, a nad nią szumiał gaj, zielony gaj.
Fajno jest, nie ma sprawy, tu zapomnisz o kłopotach i pobawisz się się.
Rock'n'rolla, w jego rytm nawet fale szły. Rock'n'rolla, w jego rytm nawet mokre żagle schły. Rock'n'rolla, w jego rytmie trzech chwil schodziła.
Ona, cóż biedna zrobić ma, nad gapą pochylona i śmieje się, haha, nad gapą pochylona i śmieje się, ha, ha, ha.
A few moments later.
Druhny i druhowie, czuj, czuj!
Witamy Was serdecznie Na koncercie galowym 19. już Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Turystycznej HiT 2023. Poznamy później. Jury dzisiaj w składzie harcmistrz Krzysztof Gajewski, muzyk, Agnieszka Ruszak, wokalistka, harcmistrz Eugeniusz Kwieciński, instruktor ZHP. Jak gdzieś jesteście, to się możecie pokazywać. Oraz pani Jolanta Korasadowicz, pedagog. Zapraszamy na scenę. Wyróżnienia w kategorii solowej jury przyznało Aleksandrze Staromiejskiej z Hufca Lubaczów.
Gratulujemy druhnie Aleksandrze. Drugie wyróżnienie druhna Julia Kałafot z Hufca Ziemi Przemyskiej.
Jest jeszcze jedno wyróżnienie w kategorii solowej i to wyróżnienie wędruje do Mateusza Mazura z Hufca Ziemi Przemyskiej.
No i w związku z tym aż trzy wyróżnienia, a za chwilę także miejsce kolejne.
Pierwsze wyróżnienie wędruje do zespołu Odlot z Hufca Leżajsk.
Wyróżnienie Hufiec Stalowa Wola, zespół AGM.
Jest jeszcze jedno wyróżnienie i ląduje ono do Hufca Leżajsk. Wielka Czwórka.
Trzecie miejsce wędruje do druha Wiesława Gołąbka z Hufca Nisko. Druh Wiesław niestety możliwe, że jest z nami nieobecny, bo nie widzę, żeby się do nas zbliżał. Mieliśmy informację, że być może nie będzie mógł dla nas wykonać utworu.
Tak, być może. Trzecie miejsce w kategorii zespołowej wędruje do Hufca Ziemi Przemyskiej zespół Tuptające Jeżyki.
W kategorii solowej trafia w ręce druha Bartłomieja Skoczylasa z Hufca Stalowa Wola. Czas na nagrody. A w międzyczasie macie okazję.
Zobaczymy druha również w następnym roku.
Do zobaczenia za rok.
Mieliśmy miejsce drugie w kategorii solowej, więc przechodzimy do miejsca drugiego w kategorii zespołowej. Powiem tak. Będą znowu zwierzątka. Możecie się troszkę już domyślać. I powiem jeszcze, że jest to Hufiec Leżajsk, a są to Trzy Mróweczki! A jeżeli chodzi o pierwsze miejsce w kategorii solowej, wędruje ono do druhny Patrycji Krysiak.
Pierwsze miejsce. Może zróbmy trochę nastroju. Uruchomcie trochę swoje stopy. Tak jest. Pierwsze miejsce w kategorii zespołów 19. Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Turystycznej HiT 2023 otrzymuje zespół Tropiciele Tajemnic z Hufca Rzeszów.
Drodzy Państwo, efekty specjalne. Nagroda Grand Prix wędruje do zespołu.
I teraz wszyscy podnosimy ręce w górę i rytmicznie klaszczemy. Dobrze brzmi! Z Hufca Łańcut.
Raz, dwa, trzy, pięć, mocniej obejmij mnie. 3, 5, 6, 2, kochaj mnie jeszcze raz.
I jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy, pięć, mocniej obejmij mnie. 3, 5, 6, 2. Kochaj mnie jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo.
Cześć, jest super fajnie.
Wciąż oddychać mi trzeba, chwale Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu,
Jak czy to możliwe jest?